Diagnozujesz teraz Kazia od wewnątrz.
Mam taki obraz, taki namiot trójkątny, w środku kolejny, ale taki już też w kształcie trójkąta, ale taki żelazny, dwie warstwy, a w środku widzę takie czyste istnienie, biała energia.
Dobrze, zatrzymaj się na chwileczkę.
Hmm.
Kaziu, czy ty byłeś gdzieś, że ktoś ci zakładał jakieś słony, ochrony, na jakichś warsztatach może byłeś, albo u jakichś bioenergoterapeutów, albo u jakichś jasnowiców, albo innej jego jakiejś maści szarlatanerii. Czy byłeś u kogoś?
Kiedyś był taki Mirosław, niby tam egzorcysta.
Tak?
Nie, nie wiem, co tam robił, co mu porobić.
Mhm.
Byłem w Karpaczu jakieś tam niby to taka, co widzi, niby nie widzi, coś tam też tam robiła, ale co zrobiła, to nie wiem.
Dobrze, w porządku. Jolu, czy to ma związek z tą istotą?
Tak, i ewidentnie. O, z tym pierwszym.
Ewidentnie, dobrze. Dobrze, Jolu, teraz ja przywołuję tego człowieka, tego właściciela tego, tego, kto to stworzył i założył. I on stoi przed tobą i rozkazuje mu to zabrać. Ma zabrać to wszystko, ale wszystko ma zabrać i ma odejść.
On mówi, że to, że
Nie, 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 nas nie interesuje, co on mówi. Powiedz mu, słuchaj, nas nie interesują twoje prawdy, masz to zabrać, oczyścić, Kazia uwolnić całkowicie. Zabieraj to i wynocha.
zdjął jedną warstwę, zdejmuje drugą. Dobra.
Zabrał i poszedł.
Mhm.
Poszedł? Dobrze.
Poszedł. Mhm.
Dobrze, Kaziu, coś poczułeś?
Spiłem się w żołądku, wszedł mi do środka.
Dobrze, jak teraz się czujesz? Czujesz, że była jakaś ingerencja, coś się wydarzyło?
Jest niepokój u mnie.
Jest niepokój, super, pięknie. W takim razie mamy niepokój. Kaziu, słuchaj, wchodzisz w ten niepokój, wejdź do środka. Poczuj, niech on tobą zawładnie całkowicie. Z czym ci się on kojarzy? O co tu chodzi? Co to jest?
Nie, kojarz.
Nieważne. Odczuwasz. Nie musisz kojarzyć tak umysłem. Kojarz ciałem. Co czujesz, że co to jest? Lęk, strach, ból, co to jest?
Chyba lęk.
Lęk. Dobrze, wejdź w ten lęk. Wchodź głęboko w ten lęk, głęboko. Tak pozwól, żeby on owładnął ciebie całego. Żebyśmy dowiedzieli się, co ten lęk jest, to musisz jakby wejść w niego, żebyś go poczuł, żebyśmy zobaczyli, o co chodzi. Wchodź w niego coraz głębiej, coraz głębiej, a on coraz mocniej cię opanowuje. Jeżeli byś miał jakieś odruchy, na przykład płaczu albo coś, to nie krępuj się, bo blokowanie się, żeby go przytrzymać, to on tylko na tym zyskuje, rozumiesz?
A ja bym się uspokajał.
Dobrze, to wchodź w niego jeszcze głębiej. Na full, wejdź do środka. Jak poczujesz, że jesteś w środku, to mi powiedz. To jest bardzo ważne właśnie.
Jest taki jakby spokój mówisz.
Wszedłeś do środka i spokój?
Mhm.
To znaczy był strach wejścia tam?
Nie wiem.
A teraz wychodzisz z powrotem, jesteś w ciele i teraz znowu czujesz to miejsce. Jest ono jeszcze, czy nie ma? Jest ten lęk, strach, czy już go nie ma, czy zniknął? Ty, Jolu, obserwuj.
To jest tak jakby brzuch, wiesz, brzuch mi się wklęsł przedtem, a teraz jakby już bardziej wyprostowany już to wszystko.
Dobrze, ale jeszcze masz jakieś odczucia, jakiś dyskomfort, czy nic?
Jakby nie było.
Ale jakby, czy nie ma?
Jakby, jakby, jakby jeszcze nie całkiem taki luz.
Czyli coś jest, tak? Dobra, wyczuj, gdzie to jest. Wyczuj. Tak się spokojnie.
Ja mam to w podbrzuszu tutaj.
Dobrze, to szukaj to, gdzie to jest. W którym miejscu? Chodzi o ten punkt, rozumiesz? Mi chodzi o punkt, nie o rozległość. Skupiasz się, wyciszasz i wchodzisz coraz głębiej, coraz głębiej i dochodzisz do tego punktu. I już wiesz, w którym on jest. Czujesz go? I wchodzisz w niego. Jak jesteś w tym punkcie, to teraz wchodzisz w niego i znowu tę emocję odczuwaj. Jak wejdziesz do środka, niech on tobą zawładnie. Poczuj go.
No, bicie jakby serca wzrasta.
Bardzo dobrze, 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 właź do środka. Chodzi o to, żebyś wszedł do środka. Nie bój się, jesteś duży facet, po prostu nikt ci tu nie bryknie, ale musisz go poznać, bo się chowa. Wejdź do środka. Jakieś gówno wlazło i ono będzie ci mieszało. Wejdź do środka i zobacz, kto to, co to. Gdzie jesteś teraz? W którym miejscu?
Chyba w środku cisza.
Dobrze. Jolu, jak to wygląda, jak ty obserwujesz z boku?
To jest coś, co blisko serca.
Tak?
I tak to odbieram, że to jest coś takiego, co, co nie pozwala właśnie na tę wolność. Coś takiego, co odgradza od
Dobrze, zapytaj się tego czegoś, skąd się wzięło. No to my wiemy, to co ty mówisz, my wiemy. Kaziu i ja, że jest coś, co Kazia ogranicza.
Mhm. Mhm.
Zobacz i zapytaj się, skąd się wziąłeś? O, albo inaczej, ja cię przenoszę teraz do tego momentu, ciebie i Kazia, obojętnie kiedy to było, gdy to coś wydarzyło się, zaistniało, czy to w tym życiu, czy w innym, nieważne, ja was przenoszę, jesteście. I kim jest Kaziu? Mężczyzną, kobietą czy dzieckiem?
Czuję lęk na przestrzeni, obrazu nie mam.
A co dookoła widzisz mniej więcej? Takie pierwsze wrażenie, co jest?
Szaro.
Dobrze, to teraz wychodzisz poza ten obszar i patrzysz z boku. Już teraz wiesz, gdzie Kaziu jest. Skoro ty jesteś na zewnątrz, to wiesz, gdzie on jest. Gdzie on jest?
Mam taką kulę dużą szarości. Ja jestem na zewnątrz, jest jasno.
Wiem. Dobrze, to ja już wiem, gdzie jest. Kaziu jest w brzuszku. Kaziu jest płodem, bo widzę to. Ale skoro mówisz, że wyszłaś na zewnątrz, widzisz kulę, dobrze, widzisz właśnie brzuszek, czyli Kaziu jest płodem. Kaziu, jesteś teraz płodem i co czujesz, mówisz? Jakie są odczucia?
Teraz spokój.
Teraz spokój. Dobrze. Ja ci przywracam pełną pamięć z czasu, gdy byłeś płodem, gdy byłeś w brzuszku mamy, za czasów ciąży tak zwanej. I od początku, jak wszedłeś do tego ciała, aż do samego końca się urodziłeś, teraz prześledzasz cały czas. I ja mówię miesiąc po miesiącu, a ty mówisz, w którym miesiącu jakieś odczucie, to co poczujesz. Pierwszy miesiąc, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty. W którym miesiącu poczułeś cokolwiek, jakąś zmianę, jakąś emocję albo coś?
Nic nie poszło.
Nic. Jolu, a ty patrząc z boku, co zobaczysz?
Mhm. W piątym płacz.
Płacz. Mama płacze?
Dziecko.
Dziecko płacze wewnątrz. Dobrze, to teraz zobacz na zewnątrz, co mama robi. Czy mama płacze? Teraz wejdź w umysł mamy i dowiedz się, o co chodzi.
Ja widzę jakoś dziwnego. Widzę robaka.
Gdzie robaka widzisz?
Tej mamie.
Dobrze, zapytaj się tego robaka, kim jesteś.
Taką jaszczurkę.
Zapytaj się, kim jesteś.
Nie mówi.
Dobrze. Teraz mamy dusza stoi obok. Zapytaj się, czy masz usunąć tego robaka.
Tak.
Dobrze, chwytasz tego robaka, obojętnie, czy to jest energetyczny, czy jaki, nie ma znaczenia. Zanosisz do słoneczka, słoneczko go zjada, spala, on nie istnieje, nigdy istnieć nie będzie i nigdy nie istniał.
I teraz doprowadzam czyste światło mamy, wchodzi w nią, wyczyszcza, resetuje. Tego nigdy nie było. Nie ma i nie będzie.
Już.
Dobrze. Kaziu, czy ty coś poczułeś teraz? Jakąś...
W udzie mi udo tam leciutko drgnęło.
Dobrze, w porządku, zostawimy to. Ty się tylko obserwuj, wiesz, dobrze. W takim razie, Jolu, teraz znowu wycofuję cię do momentu, kiedy Kazia mama zachodzi w ciążę. Ja będę liczył miesiąc po miesiącu, każda cyferka, a ty zobaczysz, w którym miesiącu będzie jakaś zmiana, która ma wpływ na Kazia. Ten miesiąc wyraźnie odczujesz. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, trzy. Dobrze. Wracamy do trzeciego miesiąca i teraz przeglądasz każdy dzień. Czyli ja mówię o każdym dniu, a ty patrzysz, w którym dniu coś się wydarzyło. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty, dwunasty.
Na trójce znowu
Na trójce. Dobrze, trójeczka. W takim razie wracam do tego dnia trzeciego, tego miesiąca i
jakąś stołówkę widzę.
tę stołówkę.
Mhm.
Dobrze, i co się dzieje?
Okno, światło. Puste stoły, biały obrus. Czuję tą mamę. Jakąś przykrość, coś tam się wydarzyło.
Dobrze, chwileczkę, zaczekamy. Kaziu, mam takie pytanie, czy była bieda w tym czasie, jak mama była w ciąży?
No, na pewno. Była bieda, ona pracowała chyba w restauracji, mogło tak się zdarzyć, dlatego tak.
Dlatego bieda była też i restauracja pusta, czyli tak, tak, tu są dwa symbole.
To jest właśnie restauracja. Mhm.
Tu jest jeden symbol, że pracuje na tej właśnie restauracji, ale tam jest pusto.
Mhm.
Czyli guzik nie zarobki, guzik nie możliwości i dlatego zapytam o biedę, bo pusto się pokazało. Dobrze. W takim razie, czy to miało w życiu na ciebie wpływ? Czy ty wiedziałeś o tym, że na przykład było ciężko rodzicom, że oni tam...
Tak, bo dzieciństwo moje było dosyć trudne.
Czyli było dość ograniczone z tego powodu, tak?
No tak. No.
Dobrze. Chciałbyś zmienić, żeby twoje dzieciństwo nie było biedne, żebyś ty był takim, no, rozpieszczonym dzieciakiem. A co, chcesz zmienić sobie na takie cudowne życie?
Nie, nie, na rozpieszczonego może nie, ale na normalność.
No nie ograniczaj się, Kaziu, bo mu niczym nie pachnie.
Ale ja, ja wiem, czym to pachnie rozpieszczone.
A czym pachnie to, co dostałeś?
No niczym.
To lepiej niech pachnie tamto. Jeżeli ma być nic, niech będzie to lepsze, co?
Niech będzie co najlepsze.
No i o to chodzi. To jest bardzo mądra decyzja. Ja teraz wycofuję wszystko do momentu, Gdy twoja mama jest w planach przednarodzeniowych. Jolu, jesteś tam też, jest mama Kazia. I jakie plany robi? Kto jej robi te plany? Czy ona sama robi te plany na to życie? Jest jej mąż? Czyli Kaziu tata? Jej rodzice, jego rodzice? Czy ktoś jeszcze oprócz nich? Kto tam jest w ogóle?
Pytasz mnie o to.
O plany przednarodzeniowe mamy Kazia.
Ma...
Bo tu musimy zmienić.
No, no nie jestem sama.
Dużo ich jest.
Mhm.
Dobrze, kto planuje? Kto jest tam główny, kto mówi, co będzie robił, kto wszystkich rozstawia po kątach i ustawia?
Właśnie tam tak jakby ojciec.
Ojciec decyduje.
Mhm. Jeszcze są dwie jakieś.
Dobrze, nie będziemy im przeszkadzali w niczym. Robimy tylko teraz coś takiego. Ja daję świadomość mamie Kazia i tatowi Kazia. Daję świadomość, że Kazia mają wychować w miłości, szczęściu, radości, mają mu dać jak najwięcej informacji, przekazać, żeby dziecko było szczęśliwe, radosne, wesołe, mają go kochać, nosić na rączkach, pieścić, całować i mówić, jaki on jest wspaniały, jaki cudowny i dać mu wszystko to, co on chce. A Kaziu jako dziecko będzie świadomy i będzie wybierał, co chce, a nie brał wszystko, aby brać, żeby się nie zaśmiecić. Czy teraz mama i tato przyjmują?
Cały czas wchłaniają te informacje. Jeszcze chwilę.
Dobrze, nie wchłoną tą informację. Dotyczy to Kazia. Sami mogą doświadczać, co chcą, ale Kazia mają traktować wyjątkowo. Żeby w niczym nie ograniczać. Nic.
To tak do nich to dociera.
Dobrze. Jak już to dotrze do nich, to zapytaj, czy przyjmują wypełnić to. Sami mogą sobie doświadczać, co chcą.
Cały czas ten proces się dzieje.
To będzie tak, jak pośna zupa, a w niej udko z kurczaka pływa. <laughs>
Już tak się wyciszyli. Zrozumieli, przyjmują.
Dobrze, pięknie. W takim razie teraz oni robią sobie plany właśnie uwzględnieniem tego. I teraz przychodzą na ziemię, rodzą się, dorastają, już z tym przygotowaniem, spotykają się, pobierają i poczynają Kazia. Kaziu jako istotka wchodzi do tego płodu i zaczyna doświadczać z tego, co widzimy. Ale teraz Kaziu może sobie wybrać inny moment. Ja będę liczył od jednego do dziewięciu, a ty zobaczysz, w którym miesiącu Kaziu jako istnienie, jako dusza wchodzi do swojego tego nowego ciałka. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, pięć.
Pięć.
W piątym miesiącu. Bardzo dobrze. Kaziu, coś poczułeś w piątym miesiącu, czy nic? Nic. Dobrze.
Cisza, cisza.
Ty bądź tylko obserwatorem. Dobrze. W takim razie w piątym miesiącu Kaziu wchodzi do brzuszka i zaczyna już doświadczać. Doświadczać właśnie tej materii, tego życia, tych praw, obowiązków, tralala i zabawy, tego wszystkiego. Już poznaje te prawa ziemskie, ale z niczym się nie utożsamia. Nie utożsamia się z niczym, nie reaguje na emocje, na jakieś takie wylewne emocje. Po prostu odczuwa tam i miłość, i radość, i szczęście, i złość lekką. Także wszystkie emocje w równowadze do niego docierają, poznaje wszystkie te emocje. No i przychodzi poród. Kaziu się rodzi, wychodzi na świat i później jego dzieciństwo jest całe takie przyjemne, jest kochany, rozpieszczany, cudownie się czuje. Cały ten świat go specjalnie nie interesuje, rodziców i znajomych, przyjaciół i tych wszystkich, którzy są inni. Widzi, że są inni, ale on się dobrze bawi, bardzo dobrze się bawi. I jest radosnym, szczęśliwym dzieckiem i aż do chwili obecnej. Kaziu, przyjmujesz taki scenariusz?
Tak.
W porządku. Ja teraz tak wymazuję wszystkie tamte zdarzenia, które by się mogły wydarzyć, ale się nie wydarzyły. Wymazuję do zera aż do chwili obecnej i wszystko z swoich ciał, zmysłów, z wszystkich poziomów, całego istnienia wszystko zdejmuję do słoneczka. Słoneczko to zjada, spala, to nie istnieje i nigdy istnieć nie będzie. A ty jesteś wolny od tego. Całkowicie do zera. I teraz w to miejsce wchodzi ten nowy program, który przyjąłeś. Właśnie. I on teraz wchodzi, zapisuje się, przechodzi przez wszystkie twoje dni dzieciństwa, wszystko to, co doświadczałeś, teraz pojmujesz jako radość, szczęście, dobrą zabawę, taką wielką miłość, wszystko co najlepsze. I te wszystkie zapisy teraz wchodzą, wszystkie twoje ciała fizyczne, energetyczne, emocjonalne, wszystkie twoje poziomy całego istnienia, wchodzą wszystkie twoje zmysły i umysły i ogarnia cię błogość, radość, spokój, cisza.
Ja podnoszę wibracje twoich wszystkich komórek, podnoszę wibracje twojego ciała, twoich zmysłów, umysłów. Ty się tak rozluźniasz, otwierasz się. Jesteś spokojny, zrelaksowany, uśmiechnięty i zadowolony. Jak się czujesz?
Dobrze.
Dobrze. Tak samo jak przed sesją, czy chociaż jest minimalna różnica?
No, jest dobrze, taka ulga jakby.
Jest ulga. Coś puściło, tak? Ale powiedz mi, skąd ono puściło?
Tak, tak.
W którym miejscu poczułeś, że w klatce piersiowej?
W klatce piersiowej.
Co to są, płuca czy serce?
No, po lewej, bardziej serce.
Serce. Dobrze, ja bym chciał, żebyś teraz posłuchał swojego serduszka i powiedz, czy ono tak pracuje jak zawsze, czy jakoś inaczej. Bo już nieraz mówiłem, żeby zwracać uwagę na swoje serduszko. Jak ono pracuje teraz?
Spokojnie.
A było zawsze spokojne?
No, wiadomo, ale raczej
Znaczy, zauważasz różnicę? Czy nie? Bo o to mi chodzi.
nie no, w tym momencie jest spokój i sobie pracuję.
Dobrze. Ja bym chciał, żebyś sobie wyobraził, że widzisz własne serduszko. Mniej więcej wiesz, jak ono wygląda. I chcę, żebyś w wyobraźni, jak go tak widzisz, powiedział mu, kocham cię serduszko. Zrób to.
Kocham cię, serduszko.
I co? Ono coś odpowiedziało, albo drgnęło.
Ja ciebie tak zawsze to tak odpowiadam.
Gdzie? Widzisz? Ale powiedz mi, jak się teraz czujesz? Jak jego teraz odczuwasz? Tak samo jak przed chwilą? Czy coś się zmieniło? Czy jest bardziej spokojny, czy tak samo? To to chodzi minimalną różnicę nawet.
No jest takie jakby właśnie wyciszone całkowicie, tak. Nie wiem, no trudno powiedzieć.
Ale ja bym chciał, żebyś tak zwrócił na niego jeszcze raz uwagę i żebyś jakby swoją świadomością...
Znaczy jakby się uśmiechało, nie wiem skąd by się to wzięło.
No.
A to dlaczego powiedz wcześniej, skoro to zauważyłeś, nie chciałeś tego powiedzieć?
Teraz to poczułem, jak nie tak.
Ale ja widziałem to wcześniej. Nie chciałeś tego widzieć, czy co?
Nie, no ja chcę widzieć bardzo.
To dziwne. Nie, nie, nie. Ty jak chcesz widzieć oczami, nie zobaczysz. Ty masz widzieć to duszą, rozumiesz?
Tak.
A dusza to jest jedno wielkie oko. Więc tu nie ma chce, nie chce. Ona widzi, czy chce, czy nie chce, to ona widzi. Dobrze. Powiedz mi, jak myślisz, serduszko jest zadowolone z tego, co się wydarzyło teraz, czy nie?
Tak.
A czy tobie się udzieliło ta radość serduszka? Czy...
No jestem chyba uśmiechnięty.
Oczywiście, ja widzę, jak ci puściło, tylko teraz ja bym chciał, żebyś bardziej jakby to odczuwał, wiesz?
Kaziu, no, zrobiliśmy mały kroczek, ale teraz będziesz wiedział, na co zwracać uwagę, dobra? Pozwól sobie więcej korzystać z wyobraźni, rozumiesz? Nie z widzenia, nie z oczu, z wyobraźni. Po prostu sobie wyobrażaj. Wyobrażaj, co chcesz, że latasz, fruwasz, że cośkolwiek robisz, rozmawiasz swoim serduszkiem, ale jak najczęściej wyobrażaj, że z nim rozmawiasz, dlatego, że dostajesz dużo informacji od niego. Rozumiesz? To jest bardzo ważne, dlatego, że ty cały czas chciałeś widzieć oczami, a oczy są zamknięte, więc nic nie widziałeś. Rozumiesz?
Tak.
Kierowałeś swoje chcenie nie w to miejsce. Wykorzystaj ten moment, póki nim stąd wyjedziemy, żebyś właśnie wyobrażał sobie, jak ja mówię, jesteś tam, widzisz to, jak mówię, co przy tych zbiorowych, to żebyś używał wyobraźni, żebyś brał w tym udział, bo jeżeli próbujesz przez oczy, nie, i mówisz, nic nie widzę, a to nic nie będę robił, bo nic nie widzę. No to jakby nie podejmując próby, odcinasz się, cały czas się odcinasz. Ale została otwarta pewna blokada, która właśnie powstała w dzieciństwie. Ty widząc tą sytuację, jaka była w domu, zacząłeś przyjmować to jako wartości, że trzeba się ograniczać, trzeba dystansować, trzeba powiedzmy oszczędzać, trzeba odkładać, trzeba to, trzeba tamto. A nie było zabawy, nie było życia takiego, wiesz? Rozumiesz, gdzie się zgubiłeś? Przyjąłeś te wartości rodziców. Bo nie były ich, ale ich życia, ich doświadczenia. Jakby wzrastałeś w tym i zacząłeś to stosować u siebie. Mimo że zmieniłeś dużo rzeczy i na wiele więcej cię stać, ale system ten jakby ciążył na tobie, on cię cisnął, on cię ograniczał. A jeszcze poszedłeś do człowieka, który ci założył jakieś piramidki, które jeszcze bardziej cię przymknęły, tak jakby kapturki takie założył na ciebie, rozumiesz? I to dwa, nie wiem po co, jakby jeden był za mało. To właśnie robią ludzie nieświadomi, więc nie rób tego więcej. Ty jesteś wszystkim. Chcę, żebyś zaczął zwracać do swojego wnętrza to, czego tu uczę. Zwracaj uwagę na swoje wnętrze. Odczuwaj go, rozmawiaj z nim. Wyobrażaj sobie. Wyobrażaj, zaakceptuj te obrazy. To są normalne obrazy, to nie są wyobrażenia, ale jak chcesz ich nazywać, że to jest wyobrażenie, to se tak nazywaj, ale korzystaj z nich. Używaj ich, rozumiesz? To o to chodzi. No to znowu teraz, wyobraź sobie to swoje serduszko. Uśmiechnięte dalej?
<laughs>
Widzisz? Ono będzie cały czas uśmiechnięte, ale ono chce, żebyś ty był uśmiechnięty. Bo jak ty nie będziesz uśmiechnięty, jak ty nie będziesz radosny, szczęśliwy, no to i ono będzie smutniało. Rozumiesz?
No.
Opowiadajcie sobie jakieś kawały i rozśmiechujcie się. Kaziu, wszystkiego najlepszego.
Dzięki.